Witam was wszystkie byczki z tej strony, oczywiście.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Dzisiaj Brainroty podejmą ostateczną, finalną walkę o to, który jest lepszy. Będziemy podejmować najtrudniejsze wybory pomiędzy na przykład Tung Tung Sahurem a Tralalo Tralala. Zobaczymy, kto wygra, będziemy musieli bronić naszych wyborów. A jak tobie się spodoba, oczywiście nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji. A na razie lecimy na pełnej. Bum! I mamy oto pierwszą rundę. Gasimy światełka dokładnie tak. I co my mamy? Który Brainrot jest lepszy? Dokładnie.
Cappuccino assassino.
Uuu! Bardzo dobry wybór.
Ballerina cappuccina.
Boże, taki ciężki wybór!
Mi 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 mi.
Cappuccino Assassino kontra Ballerina Cappuccina? Dwa Cappuccina? Ale nie no, wydaje mi się, że Ballerina, słuchajcie, jest na topce moim, nie? Assassino Cappuccino bardzo jest też, wiecie, no superanckie, ale Ballerina wydaje mi się, że musi wygrać niestety. No Ballerina Cappuccina dosłownie jest jedną, nie wiem, z trójka najlepszych? Mi się wydaje, że Tralalo Tralala jest najlepszy. Potem Tung Tung Sahuri, potem Cappuccina. Coś takiego, nie? Taka moje top 3 by było. Wy napiszcie koniecznie swoją top trójkę też. I teraz musimy bronić naszego wyboru. Musimy nabijać ludzi, atakować ich, atakować. A, byki, chodź tutaj. Czerwony, ty tutaj, byku, chodź tutaj. Walimy cię po twarzy, po twarzy walimy go. Moimi złotymi pazurami, które dostałem za polubienie grupki. Bum! Bum, dobra, mamy go, mamy jednego. Mamy jednego. Mamy jednego bandito. Chodź tu, bandito, mam czerwone życie, ale dobiję go, dobiję go, dostanę pieniądze dodatkowe. Bum! Bum! No, come on! O, mamy dwóch! I mamy trzeciego! A nie, dobra, chyba go nie dobijemy. A może jednak? A może? Złote pazury OP? Mamy trójkę, nie wierzę. Asasinami jakimiś jesteśmy. Może jednak powinienem Cappuccino Assassino wybrać. Mamy już 3 kile na koncie, słuchajcie. Najwięcej na serwerze to jest 6. Może nam się uda pobić je, nie? Dobra, i co my teraz mamy ciekawego? Który będę jest najlepszy, no?
Burbaloni lulilolli.
Burbaloni luloni.
Capibarello cocossini.
<laughs> Dobra.
Bom bom bom.
Uuu.
Tigrulini watermelini.
Tigrulini Watermelonini, nie no, ten Burbaloni Loli Loli jest trochę lepszy, mi się wydaje, nie? On jest taki, wiecie, bardziej znany, tego Tigruloni Watermeloni to... Nie, tam może widziałem z raz, nie? Ale jakoś to nie jest giga popularny, wolę moją kapibarę, nie? Kokosiarę. Czy inni ją wolą? Uwaga. O, porówno dosyć. Ich trochę mniej. Dobra, idziemy na Pepsi Mana. Idziemy na Pepsi Mana. Albo Tom, ty, ona wpłyje. Jej nie ma. Patrzcie, jej nie ma. Bum. Nawalamy ją, jej nie ma. Zgarniamy hajsy darmowe. Bum. I bum. No i nie zgarnąłem. A tu mamy jeszcze jedną. Co ty, kokosowa arbuziaro, myślisz, że wygrasz? Chodź tutaj, arbuziaro, chodź tutaj. Wiem, że chcesz. Bum. Mamy ją. I tego też mamy. Bum. Ty, słuchajcie, no ja tutaj jestem koksem, ty. Ty jeszcze trzeci. Bum. Bum, myślisz, że uciekniesz ode mnie? O! No nie, ucieknie jednak. Mam...
Słuchajcie, już mam 6. Ty, może serio będziemy pierwsi na serwerze. Wszyscy tutaj z młotkami biegają, a ja już mam od razu złote szpony na start. Przez to, że polajkowałem tą gierkę. O, w ogóle są jakieś misje. Uuu, misja na diaksy. A ile kosztuje wybranie, słuchajcie? Ile kosztuje na przykład wybranie własnych? 300. Ja tutaj się zajmowałem w ogóle rzeczami, a tu była żyrafa, lodówka i glorbo, Boże. No krokodilo watermelonino chyba lepszy, nie? Mi się wydaje. Niż ta lodówka wielbłądo, jakieś takie. No, wydaje mi się, że pan krokodyl, nie? To wydaje mi się dużo lepsze. No bo co to jest? No popatrzcie na to, jakie to poczwara jest jakaś dziwna. To nie powinno nigdy życia mieć. A to? To jeszcze do <laughs> O, dokładnie tak. O, ty, oby. Mamy specjalną rundę oby. Mamy ścianę. Dobra, dobra, idziemy, idziemy oby skakać. Lecimy. Bum, skaczemy sobie. Skaczemy i naważamy tego chłopa z młotkiem. Bum, bum. Oczywiście mój kill. Oczywiście ty. Ty, panie Musini. Panie Musini, halo. O, jakiś chłop wybrał memy na kolejną rundę. Ty, będą jakieś fajne może. Ty, chłopie, chodź tutaj. Dobra, bijemy go. Musimy dostać diamenty. Muszę dostać diamenty, żeby móc swoją rundę zrobić. A czemu ty tak szybko biegasz? Bum. Bum. Boże! Ty, no same kille robię dosłownie, ty. Predatorem jakimś jestem dzisiaj. Mam dosłownie już 9, najwięcej na serwerze. Nie ma za co. Mój team ma dobrze ze mną. Dobra, teraz będą brainroty tego chłopa, co wybrał. Jakiegoś chyba tego pierwszego, co jest, z RSR jakiegoś 313. Bo tutaj będzie można je kupować generalnie. Więc zobaczymy. Ja potem kolejne swoje też kupię, nie? Dobra, i co on wybrał? Co on mógł wybrać?
Glorbo. Frutto drillo.
To nawet nie jest brainrot to po lewej. Widzicie to po lewej? To nie brainrot. To brainrot jest, no to słuchajcie, no to lepszym brainrotem na pewno jest brainrot, prawda? No chyba oczywiste, nie? Bardzo podejrzana runda. Chyba się nie liczy. <laughs> I tylko jedna osoba tam jest! Nawet, ale beka! Ty pani, ma pani przerąbane! <laughs> Nawet młotka nie masz w ręce, ty! Nawet się nie broni! Wszyscy na nią! Atakujemy ją, ekipa! Dobra, ekipa, atakujemy! Ty jeszcze mi killa zabrali, no nie wierzę. Boże, ludzie tu mają po 140 level, Thanos jakiś, 1300 killi i 1500 winów, Boże święty. O, jakiś RZS-13 wybrał teraz. To będą teraz jakiegoś kolejnego chłopa memiki, zobaczymy. Halo? Co to będzie? Jakiś John Pork z dźwiękiem dzwonienia. I tuk, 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 sahur. No to sprawa jest prosta, nie? Sprawa jest prosta, nie? Sprawa jest prosta. Tung, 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 sahur. Moja numer dwójeczka. Kto nie lubi Sahura, ten sam będzie Sahurem. Coś czuję, że tu będzie bardzo dużo ludzi. Na przykład wszyscy? Możliwe, że wszyscy tu będą? Wszyscy, <laughs> no serio, zgadłem! Wszyscy i po prostu dostajesz jeszcze 6 gemów za wygraną. Dobra, no ja jestem za, nie? Ty, i ten chłop znowu wybrał. Chłop cały czas wybiera. Ile on ma tych klenotów?
Bananita dolfinita.
Bananita Dolfinita versus szimpan...
Scimpanzini bananini.
O Boże, dwa banany.
Wa wa wa.
Nie no, to chyba szympanzini bananini lepiej brzmi, nie? To szczególnie to ła, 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 bo to bananita Dolfinita, no tak dobrze siedzi, nie? A tutaj w sumie mob, to chyba dla mnie to wybrał, nie? Dwa banany. Ale szympanzini bananini to taki klasyk, nie? No takie El Clasico bym powiedział. A ta bananita to tam... No ładnie wygląda, fajnie się błyszczy, nie? Chłop znowu jakiś wybrał kolejne memy. Tutaj ja nie wiem, ludzie to wybierają cały czas. Skąd wy te diamenty macie? No i znowu wszystko było oczywiste. Zbyt łatwe wybory robicie, moi drodzy, zbyt łatwe. Dajcie mi tylko 300 diamentów, ja wam zrobię wybór, nie? No i co kolejnego chłop wymyślił? WoW, po prostu mema wstawił. I z minionków dużego chłopa wstawił. No to nie wyglądałem na brainroty, nie? Nie wiem, pójdę na wow, nie? No okej, niech będzie mu. O, ale mam chociaż pojedynek. No dobra, bijem się. Halo, halo, witam ekipę. 3 na 4, możemy to przegrać nawet, ty, jest szansa. Szybko jednego, dobra. Jakieś diaksy chociaż będą, więcej diamentów. Dawać diamenty. O, misja zaliczona. Boże, zakończyłem questa. Dostałem może dużo rzeczy? Nie, dostałem pota za to. O, ale mogę coś... A, mogę coś kupić, ale ty, ja nie chcę kupować, nie? Ja w teorii nie chcę kupować, nie? Ja chcę oszczędzać diamenty moje, no właśnie. Mógłbym kupić jakiś lepszy może mieczyk, nie? Ale... No wiecie, ja wolę, ja muszę zrobić misję niestety, no ja tu mam misję tajną do zrobienia. Ale jestem w topce wygranych i killi, dobra. I teraz w sumie serio jest pierwsza taka normalna runda, od dawna już, że jest losowa.
Treno struzzo turbo 3000, Carat struzzo, treno sui trilli.
Co? Skibidi Toilet kontra ten Brainrot? Ty no w teorii Skibidi Toilet był bardziej popularny niż jakiś ten Brainrot w sumie jest jakimś na szarym końcu, nie? No tutaj chyba Skibidi Toileta wybiorę, nie? Sorry, sorry, sorry Brainrocie, pomimo tego, że jesteś Brainrotem, a to jest odcinek, wiecie, jaki Brainrot lepszy, to ty jesteś taki niepopularnym Brainrotem, że Skibidi Toilet nawet cię pokonał, nie? To właśnie o tobie świadczy, nie? I nie myliłem się. Miałem rację, dzięki Bogu, bo byłbym sam na wszystkich. Kolejna runda, co my tu mamy? Pierwsza. Znowu on, no co jest? Znowu randomowo się on ustawił. Boże, nienawidzę tego dźwięku dzwonienia. O Boże, a ten nawet głosu nie miał. Trilalero tralalima. Nie no, na pewno wolę tą tralalero trima tralalina. Boże, czemu jakieś takie dziwne są? Co tu się dzieje? Ale chociaż powalczę, dobra, to będzie mieli hajs. Dawajcie hajs. Dawajcie do 300. Do 300, byku. Ty byku bez głowy. Czemu ty głowy nie masz? Ja ci zaraz zetnę tą głowę drugi raz jeszcze. A masz, a masz. Tego jeszcze chłopa. Jeszcze tego. Tego pana jeszcze musimy pokonać. Ekipa, zapraszam tutaj. Ej, no zabrałeś mi killa, byku. Nieładnie. Bardzo nieładnie. I tańczymy. <laughs> O, mamy 300, dobra ty. Dobra, dobra. Po tej rundzie robimy własnego, nie? Robimy własnego. Zobaczcie, co tutaj przygotuję za pojedynek mistrzów. A teraz randomowa runda.
Znowu mem! To nie Brainrot, to mem! Halo! To też nie Brainrot! Znowu bez... Dobra, słuchajcie, ja już nie obchodzi mnie to, nie? Dobra, coś tam wybiorę. Wybiorę, nie wiem, tego Woła na przykład, dobra, niech będzie. Słuchajcie, ja robię rundę. Koniec tego. Koniec tego dobrego. Czas przygotować twardą rundę. Poważną. Bum, płacimy 300. Mamy wybierzoną. Adrian Clarson wybiera kolejną rundę. I teraz w ogóle to muszę przegrać. Ale będzie ciężko. Chyba nie wygramy, moi drodzy. Chyba będzie ciężko. Chyba będzie ciężko. Może tego pokonam chłopa? A masz! A masz! A masz! Ach, no nie ma szans. Ale nie przejmujemy się tą rundą. Teraz, słuchajcie, jest moja runda. Najtrudniejsza oficjalnie ze wszystkich rund, jakie mogą być dosłownie w tej gierce. A zatem, moi drodzy, przedstawiam wam oto największy dylemat brainrotowy na świecie. Co jest lepsze?
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur czy
Trallallero trallallà.
Porke die, porca sa? Słuchajcie, kto jest lepszy? No dla mnie tralalelo, tralala, porke die, porca sa, czy jak to tam leci. Dla mnie tralalelo, tralala jest najlepsze. Wydaje mi się, że jest numerkiem 1, ale Tung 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 Sahur wie, że też ma dużo fanów. On jest taką trochę twarzą tych brainrotów, więc zobaczymy. Zobaczymy, co wygra. Zobaczymy, ile ludzi tutaj z tych pośród wszystkich wybierze. Ile będzie? Jak myślicie? Po pół na pół, czy nie? <gasps> Dwóch, dobra, wszyscy tralalo, tralala, tylko dwóch Tung Tung Surów, dobra. No to słuchajcie, Tung Tung Sahury, faworyci, myślicie, że to jest lepsze niż Tralalero? Nie ma nic lepszego, Tralalero! Tralalero wszystkich was pokona, bum! I bum, chłopie, i bum! Podcinamy cię! Tralalero, tralatim, bum! Wybuchnięty. O, Bombardino Krokodilo też jest bardzo dobry. No, uwaga. Freak Bob is calling. No wiadomo, że Bombardino Krokodilo wygra z czymś takim, jak czemu SpongeBob do mnie dzwoni. <laughs> O co tu chodzi? Wiadomo, że Bombardino Krokodilo tu wygrywa. I co, wszyscy tutaj? Nie, ktoś tutaj jest, serio? Na SpongeBobie ktoś jest? O, wy SpongeBobojarzy, o, nie macie szans. Lecę po ciebie, SpongeBobiarzu. Dobra, moją teraz ostatnią misją jest uzbierać na skrzynkę, żeby wylosować nową broń, nie? To jest moja oficjalna misja. A w międzyczasie...
Bom bom bom. Tigrulini watermelini.
Tigrulini ma te... O! Bambini Croissantini? No Tigrulini miał dźwięk, więc to jest lepsze, bo Bambini nie miało dźwięku. Wydaje mi się, że jak Bambini miałoby dźwięk, to by wygrało. Bo Bambini Crostini wygląda fajnie, nie? No wygląda całkiem fajnie, ale Tigroloni Watermeloni miał dźwięk. No trudno, no wygrywa ten z dźwiękiem moim zdaniem, nie? Czy miałem rację? Czy Adrian wybrał lepszą odpowiedź? Oj, tak, wybrał lepszą. Dzień dobry, witam was, misiaczki, znowu dziękuję za gemy. Ale moich 12 kili dalej się nikt nie przegonił. Ty patrzcie, chłop ma tung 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 sahury dosłownie na swoim ciele. <laughs> Dalej koszulkę ma, ty może też coś muszę sobie kupić. Dajcie znać w komentarzach, czy kupić coś z brainrotów, nie? No, może coś kupię.
O!
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccina!
Mi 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 mi.
Mi, mi, mi. <laughs> Ballerina cappuccina kontra chicken nugget. Kontra po prostu nuggets. Kontra nuggetsy z McDonalda. No powiem wam nie, no jakbym miał wybrać na przykład cappuccino wypić, nie, ale to jest nie, to jest ballerina cappuccina, nie? Czy jakby na przykład była ballerina cappuccina na żywo, czy spotkać jakiegoś nuggetsa jednego, no to wiadomo, że biorę cappuccino, nie, no. Chociaż zatańczy mi, nie? Jednym nuggetsem się nawet nie najem. O! Trzech fanów nuggetsów? No to teraz...
Zaraz pogadamy inaczej.
Dokładnie tak pogadaliśmy z nimi. I uwaga, pół kolejny. Cool guy.
Tigruli grapefruitoni.
Ty...
Arrarar.
<laughs> Arara. Dobra, tygrysie, wygrywasz na pewno z tym czymś. Z jakimś cool guyem. Ja nie, co to tu robi, moi drodzy? Coś się tutaj pomylił się ktoś? Czy o co tu chodzi? I w ogóle zrobiliśmy questa, że gramy 20 minut i mamy 500 gemów, ty! Będziemy mogli zrobić i drugą rundę, i chyba wylosować. No, dobrze, zrobimy jeszcze drugą rundę, musimy się zastanowić, co by tu wybrać. Bo tutaj na pewno w ogóle będą wszyscy. No, dwie osoby tam są, dobra, weźcie się pobicie. Co my wybieramy, słuchajcie? Co jeszcze jest takie bardzo ciężkie? Co jest bardzo ciężkim? Bombardini Gusini kontra Bombardino Crocodilo. Co wy na to? Teraz słuchajcie, nie biorę udziału, nie obchodzi mnie ta runda. Chyba że będzie bardzo fajna, no to wezmę udział, ale dobra. Teraz chcę wylosować skrzynkę. Chcę wylosować skrzynkę, dawajcie. Dawajcie mi skrzynkę, dajcie mi coś fajnego. Dajcie coś fajnego, dajcie fajną broń. Dajcie fajną broń, a nie jakąś zwykłą, nie! Ona na pewno jest gorsza. No nie, ten sword na pewno jest gorszy niż moje ten. Myślicie, że jest lepszy? No nie, dobra, użyję go raz. Zobaczymy.
Cappuccino assassino.
O, Cappuccino Assassino, ty. O nie, już nie mogę wziąć udziału teraz, serio.
I bought a property in Egypt, and what they do for you.
To w ogóle ja, co to kupiłem? Kupiłem jakąś miejscowość w Egipcie. Kupiłem miejscowość w Egipcie versus Cappuccino Assassino. Co to jest? Czy w ogóle można to wybrać? To w ogóle serio jest, czy to jest jakiś prank? I o to serio jest w ogóle. Co to tu robi, moi drodzy? Ktoś oszalał, nie? Dobra, ja wam zrobię kolejną rundę już, dajcie mi chwilę. Dobra, Adrian Clarson kupuje ostatnią rundę. Czy trzeba kogoś dobić, żeby ona była? Dobra. Powalę cię moim mieczem, bum, bum. Powalona mieczem, miecz nie jest taki zły o dziwo, dobra, dobrze wiedzieć. Tyry, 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 tyry. I teraz słuchajcie, moi drodzy, druga, najgorsza runda we wszechświecie. Co będzie lepsze, moi drodzy? Koniecznie po tej rundzie napiszcie w komentarzach, co uważacie wy za lepsze. A teraz przygotujcie się na ostatnią, najważniejszą rundę w waszym życiu. Gasimy światła. I co teraz? Który brainrot jest lepszy?
Bombardiro crocodilo.
Versus Bombini Gusini. Niestety tutaj w grze nie było dźwięku w Bombini Gusini, więc wydaje mi się, że Bombardiro Crocodilo będzie miał więcej ludzi. I w teorii chyba mają rację? Chyba mają rację, one są bardzo podobne, dlatego je wybrałem.